Siema! Za nami kolejna, siódma już runda turnieju w Niemczech. Zmierzamy ku końcowi, ponieważ jutro będą dwie ostatnie rundy i do domu. Natomiast moim przeciwnikiem po wcześniejszej porażce był niejaki Barca Lorenzo, czyli pan Włoch o rankingu tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć. I możecie sobie pomyśleć, że jak zobaczyłem kojarzenie, zobaczyłem, że gram z zawodnikiem niżej notowanym, to ja się cieszyłem. Ale prawda jest taka, że to są nieprzyjemni rywale, bo zawodnik dwa tysiące umie grać w szachy, Yy, dość dobrze zresztą, natomiast trzeba z takimi wygrywać, no a jak już jestem na turnieju, gdzie jest pięćdziesięciu arcymistrzów, to fajnie by było trafiać na wyżej notowanych rywali, żeby czegoś mądrego się nauczyć, no ale wiecie, grać trzeba, mam taki ranking, że po prostu dobieram. Yy, no i cóż, zobaczmy, co się stało w partii, natomiast powiem wam tak, nie uczcie się ode mnie debiutów. Po prostu nie róbcie tego, bo to, co zrobiłem w tej partii, jeżeli chodzi o debiut, to jest jakiś totalny kryminał i nie będę mówić, co o sobie mówiłem w myślach, gdy ta pozycja stała, ponieważ y, mógłbym dostać bana na YouTubie, a tego bym nie chciał. Także nastąpiło E cztery, no i przeciwnik zagrał E pięć. No i tak już w drugim ruchu zastanowiłem się, co zagrać, ponieważ oczywiście mogę zagrać skoczek F trzy, nastąpi skoczek C sześć, goniec C cztery, partia włoska z panem Włochem, ale ja stwierdziłem, zagram skoczek C trzy, no bo zremisowałem w tym z arcymistrzem, no to chyba coś tam umiem. Przeciwnik zagrał skoczek F sześć i ja zagrałem ruch D cztery, co jest dość dziwne. Natomiast y, to jest po prostu wariant, który gdzieś tam kiedyś popatrzyłem, że ustawiamy sobie hetmana na D trzy i mój plan na tę rozgrywkę był taki, że wyprowadzę sobie gdzieś gońca, zrobię długą roszadę i będzie wszystko spoko. Taki idealny scenariusz, który chciałbym mieć, to jest, wiecie, tutaj powiedzmy goniec C pięć, goniec F cztery, to jest główny wariant, który wiedziałem, że można grać, że oponent tutaj bije pionka, ale my gramy gdzieś tam przez E pięć i wszystko jest spoko, ewentualnie po D sześć mogę nawet zagrać skoczek F trzy, oddać tego pionka i jest całkiem git, to znaczy mniej więcej w coś takiego chciałem celować. Natomiast przeciwnik zagrał ruch goniec B cztery i jeśli chodzi o ruch goniec B cztery, ja po prostu wiedziałem, że on nie jest najlepszy, że właśnie goniec C pięć sprawia największe problemy białemu, ale tak jak wam już powiedziałem wcześniej w wielu poprzednich filmikach, gdy gra się nowe warianty, no to czasami jest się nieprzygotowanym na te różne boczne linie. No i tutaj już zacząłem myśleć. Ja w tym momencie straciłem z piętnaście dwadzieścia minut i już zaczynałem być na siebie zły, bo no to jest piąty ruch, a ja mam ranking dwa tysiące dwieście. Dobrze by było, grając białymi, wiedzieć, co się powinno zagrać w ruchu numer sześć. Natomiast policzyłem, liczyłem różne rzeczy. Pierwsza rzecz to, czy mogę zagrać goniec G pięć. Tu mi się nie podobało, że jeśli przeciwnik zrobi roszadę i ja zrobię roszadę, no to problem jest taki, że oponent to zbije i jak ja to zbiję, to przeciwnik ma bicie na E cztery i przegrywam partię. Bo jest bicie tutaj, bicie tutaj, straciłem pionka, mam gorszą pozycję. Więc goniec G pięć mi się nie podobało. To może skoczek E dwa. Coś kojarzyłem, że w jakiś taki sposób się gra, ale potem zacząłem liczyć i stwierdziłem, dobra, goniec D dwa nie będzie tutaj złym ruchem. Nie jest to dla mnie idealny ruch, no bo tego gońca chciałbym gdzieś dalej poprawić, no ale okej. Przeciwnik zagrał w ogóle hetman E siedem, to ja zrobiłem roszadę, przeciwnik zrobił roszadę, no i teraz Był pierwszy decydujący moment w tej partii i mogłem tutaj zagrać albo ruch, który sprawi, że będę stać świetnie i gdy zobaczyłem to potem, to stwierdziłem, no przecież to jest proste, albo zagrać ruch, który sprawi, że będę duszony niczym, nie wiem, kto może być duszony. Najlepszym ruchem jest skoczek E dwa. Ja to widziałem. Chodzi o to, że połączymy sobie te skoczki i teraz jak przeciwnik cokolwiek zagra, to ja gram goniec G pięć i realizuję swój plan. Grozi w tym momencie skoczek D pięć. Przeciwnik musi na to uważać. W niektórych wariantach mogę to zbić, zbić, zagrać wtedy skoczek D pięć. Wszystko jest spoko. Wystarczyło policzyć dwa trzy ruchy. To było dla mnie dzisiaj za dużo niestety. I zagrałem F trzy. Przeciwnik zagrał skoczek E pięć i dlatego po ruchu hetman E trzy, C sześć, dlatego powiedziałem wam, że to jest pozycja, w której będę duszony. Tu już czułem się fatalnie. Tu już zrozumiałem, że po tych dziewięciu ruchach jest tragedia. Ja nie mam się co ruszać. Komputer mówi, że jest, wiecie, zero zero zero, ale z ludzkiego punktu widzenia przeciwnik zaraz zagra D pięć, przeciwnik zaraz wyprowadzi swojego gońca, wprowadzi wieżę do gry, a ja tego gońca nie mogę nigdzie wyprowadzić. Jak wyprowadzę skoczka, to goniec będzie zatkany. Jak tylko zagram skoczek E dwa, przeciwnik ma skoczek C cztery i jest bardzo źle. Także tutaj już po prostu zastanawiałem się, co ja tutaj mam grać, jaki ruch mam wybrać. No i na szczęście jestem w miarę doświadczonym szachistą i rozumiałem, że czasami po prostu nie pójdzie nam gierka. No czasami tak się zdarza. I wiedziałem, że w takiej sytuacji trzeba niwelować straty. W sensie mogę iść na jakieś różne poświęcenia, mogę coś oddać w swojej pozycji, byle tylko nabrać trochę oddechu i zagrałem ruch, który mi się podobał, a mianowicie goniec D trzy. Z taką ideą, że jak przeciwnik kiedykolwiek zbije, ja to zbiję hetmanem i jest całkiem okej. I pozycja, które liczyłem, no to coś w tym stylu, że nastąpi tak, tak, tak. No i stwierdziłem, że prawdopodobnie nie mogę tutaj za bardzo marzyć o wygrywaniu, ale przynajmniej nie jest aż tak źle. Wyprowadzę swojego skoczka, no i gitara. Przeciwnik jednak zagrał ruch D pięć. Być może lepsze było goniec C pięć i jak wrócę sobie hetmanem, zależy gdzie tym hetmanem pójdę, czy tutaj, czy tutaj, to przeciwnik już może rozkręcać atak. To prawdopodobnie było najlepsze. Natomiast on zagrał D pięć, też logiczny ruch. Ja to zbiłem i tutaj przeciwnik mnie trochę zdziwił, bo ja spodziewałem się albo ruchu goniec C pięć, albo bicia i wejścia skoczkiem tutaj, natomiast przeciwnik po prostu odbił to pionkiem C D. I gdzieś około tego momentu, czyli zagrałem skoczek E dwa i wieża E osiem, przeciwnik zaproponował remis. I po pierwsze, nagrywam to, jak Liverpool grał oraz jak był mecz Manchester City kontra Arsenal, to stwierdziłem, a może remisik i wiecie, i rura oglądać. A po drugie, po prostu pozycja tak mi się nie podobała, że ja realnie zastanawiałem się, czy nie wziąć tutaj remisu z zawodnikiem o dwieście oczek mniejszym. Natomiast tak pomyślałem, kurczę, no dobra, jeszcze spróbujmy. Koniec końców on ma tego słabego pionka. Może jak wymieni się trochę figur, no to ten pionek będzie słabością i wygram za osiemdziesiąt ruchów. Taki był plan, więc wprowadzam swoją wieżę. Przeciwnik zagrał goniec C pięć, ja tutaj gram skoczek D cztery. Zobaczcie, jaki ja jestem powiązany. Moje figury stoją jak jakiś klocek z Tetrisa. W ogóle moje wszystkie figury zrobiły króla.
O, fajnie. Nawet nie zwróciłem uwagi na to. Natomiast problem jest taki, że jestem tu powiązany, plus tej pozycji jest taki, że on nigdy nie ma takiego ruchu, bo jak tutaj się powymienia, powymienia, no to ten pionek będzie po prostu słaby. Natomiast przeciwnik moim zdaniem zagrał dobrze. Hetman D sześć. No i teraz znowu, moim celem było rozwiązanie się, więc zdecydowałem się na kolejne ustępstwo. Być może trzeba było wrócić gońcem, być może trzeba było, nie wiem, skoczkiem gdzieś zagrać. Natomiast ja ustąpiłem przeciwnikowi i zagrałem ruch F cztery. I policzyłem, że jak przeciwnik zbije, ja to odbiję, przeciwnik zagra goniec G cztery. Jestem troszkę duszony, ale im dłużej ta partia potrwa, im dłużej nie osiągnę jakichś dużych strat, to powinno być ok dla mnie. I gdy zagrałem ruch F cztery, to przeszły mnie ciarki. Szybko wstałem i wyszedłem, żeby nie popatrzeć na odpowiedź przeciwnika, ponieważ jedyne co ja liczyłem, to skoczek D trzy. A okazuje się, że jeszcze, jak tylko zagrałem ten ruch, to przeciwnik, zobaczyłem, że przeciwnik może zagrać skoczek G sześć. <laughs> I ja mam bardzo dużą lipę, bo jak odejdę hetmanem po tej przekątnej, to jakiś skoczek G cztery, jego figury wchodzą do gry. Natomiast jak zbiję, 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 no to problem jest taki, że on ma skoczek F osiem. Ja jedyne co tak wiecie, liczyłem, to zobaczyłem, że oponent nie może zagrać tutaj na przykład, nie? Bo ja zbiję i wtedy gościa, yy, gość traci hetma, yy, hetmana później. Natomiast skoczek G sześć i po biciu, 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 skoczek F osiem, wszystko mu się trzyma. Więc yy, czekałem na to, co oponent zagra, wróciłem do szachownicy i zobaczyłem, że skoczek stoi na D trzy. I najciekawsze w tym wszystkim jest to, że skoczek G sześć to byłby błąd. I teraz wam pokażę komputerowy wariant, który pokazuje, jak komputery są bardzo denerwujące. Żebym ja tutaj miał przewagę, muszę oddać hetmana i po ruchu skoczek F osiem, pomimo tego, że mój skoczek tutaj wisi, to nie gram tak, nie gram tak. Tylko jedynym ruchem, który mi zapewnia przewagę, jest ruch wieżą. I jak przeciwnik zbije, to ja gram tutaj, tutaj, biję i jak przeciwnik bije, mam tylko jeden ruch, który wygrywa tutaj partię, czy osiągam przewagę. Ale gwarantuję wam, że tego nie znajdziecie, ponieważ jedynym ruchem w tej sytuacji, gdzie mam hetmana mniej, jest taki ruch. Bo chcę zagrać tu, a jak przeciwnik się przed tym obroni, to mam tutaj i przeciwnik nie ma jak kontrolować tego pola. Wejdę tutaj, zdobywam skoczka, wygrywam partię. Także musiałbym to wszystko policzyć. Na szczęście nie musiałem, ponieważ przeciwnik zbił, ja to zbiłem, nastąpiło goniec G cztery, przeciwnik zagrał najlepszą linię według silnika. Skoczek F trzy, no i tutaj wiedziałem, że jest źle. Tutaj czarne mogą zagrać masę możliwości. Mogą zagrać ruch D cztery, który jest najlepszy według komputera, aczkolwiek ja bym się całkiem ucieszył, gdyby to nastąpiło, bo ja sobie stwierdziłem, zagram skoczek A cztery, zaatakuję tego gońca, ten pionek może być słaby, wiecie, jakiś brak balansu zaczyna się dziać. Natomiast ja trochę się obawiałem po prostu ruchu skoczek E cztery. Tak nie do końca byłem przekonany, co ja na to mam zagrać, czy powinienem to bić, bić, bić i iść na taką pozycję.
yy, która mi się nie podobała, ponieważ przeciwnik zdobył, yy, ja zdobyłem pionka, ale przeciwnik no, ma tutaj bardzo dużo presji, a jak będzie chciał, to po prostu zbije tutaj, no i tej końcówki nie wygram, więc to było najlepsze dla przeciwnika. Natomiast przeciwnik zagrał ruch G sześć i G sześć to jest taki ruch, co wiecie, wąchacie i czujecie, że coś tutaj jest nie tak. Ale ja nie byłem przekonany, w sensie jego plan jest prosty. On chce zagrać goniec F pięć. No i tutaj mm, zagrałem skoczek B pięć, co okazało się znowu być błędem. Dzisiaj popełniałem błędy, dzisiaj prawie, że nie liczyłem wariantów i no to jest ewenement. W sensie nie można grać w szachy nie licząc wariantów. E, skoczek B pięć jest błędem, ponieważ przy... i znowu zagrałem ruch i zobaczyłem, co oponent może zagrać. Bo może on zagrać hetman A sześć. I tu nie do końca wiedziałem, co ja mogę zrobić. Bo nie mogę oczywiście widełek, bo po hetman A dwa przegrywam. A skoro nie mogę, no to tutaj jest takie nieprzyjemne związanie, pionek mi wisi, no i jest tak ciężko. Jak zagram A trzy, przeciwnik zagra tutaj, hetman B trzy, tego typu rzeczy widziałem, no ale stwierdziłem, że kurczę, no źle to wygląda. Przeciwnik zagrał drugi najlepszy ruch, czyli hetman B sześć, no i w tym momencie zagrałem bardzo ciekawą ideę, a mianowicie zdecydowałem się ruszyć wieżą do przodu. Mój plan był taki, że jeżeli się uda, to może będę się dublował i jakoś to będzie wyglądało. Natomiast jeżeli przeciwnik by to zbił, <clears throat> to ja policzyłem, że po biciu skoczek E cztery yy, mogę sobie po prostu gońcem odejść i nic złego się nie dzieje. Także tutaj stwierdziłem, że to jest całkiem ok, jeżeli oponent tutaj zbije. Yy, okazuje się, że po wieża E pięć najlepszym ruchem było wieża C osiem i po prostu cały czas przeciwnik wywiera presję. To są takie spokojne ruchy, które, wiecie, wieża E pięć nie sprawia żadnego kłopotu jemu, więc on nie powinien na to reagować. Natomiast przeciwnik zagrał ruch goniec F pięć. Taka była jego idea, żeby zagrać gońcem na G cztery, zagrać G sześć i zagrać goniec F pięć. Natomiast tutaj zrobiłem coś, co, czego jakby, wiecie, znowu nie liczyłem za bardzo wariantów, ale czułem to. Zagrałem z serduszkiem i stwierdziłem, że no w tej pozycji, jak ja mam to w jakiś, jak ja mam tej pozycji jakoś nie przegrać, no to muszę niczym Mateusz Bartel poświęcić jakość. Przeciwnik to zbił. No i teraz ja to biję. Być może to jest rzecz, którą on przeoczył, że w tym momencie wydaje się, że mój hetman musi tego bronić. Ale ja mogę to zbić, bo jak przeciwnik zbije na B pięć, to ja daję szacha, przeciwnik sobie gdzieś odejdzie, bije i on nie ma czasu na tego typu ruchy, bo po hetman H osiem traci wieżę. Więc tutaj policzyłem i faktycznie zadziałało, zbiłem to, no i przeciwnik zagrał ruch, który według mnie jest z praktycznego punktu widzenia bardzo sensowny, a mianowicie zagrał on goniec E trzy. Znowu komputer w ogóle sugeruje, że przeciwnik powinien tutaj już oddać jakość. Przeciwnik powinien zagrać aktywny skoczek E cztery. Ja to widziałem i widziałem, że mam skoczek G pięć. Teraz jak przeciwnik to zbije, to ja to po prostu biję i ten, wiecie, mój goniec zaraz tutaj wejdzie i będzie tragedia. Tak żeby wam pokazać, jak ta pozycja źle może się dla przeciwnika skończyć, w tej sytuacji oponent jest matowany. Nie? Więc pomimo tego, że mam wieżę mniej, no to przeciwnik musi bardzo mocno uważać w tamtej pozycji. No i komputer mówi, że po tym, po tym powinien on zagrać hetman G sześć i ja to widziałem. Tylko widziałem, że na końcu mam skoczek C siedem.
No i wiecie, no to, to jest pozycja, na którą spokojnie bym szedł. Przeciwnik tutaj co prawda zdobywa tego pionka, ale ja wrócę sobie skoczkiem, podejdę królem i powinno być spoko. To była optymalna droga dla przeciwnika, natomiast też trudno się dziwić, że przeciwnik, mając taką przewagę po debiucie, no nie chciał iść, nie chciał oddawać jakości. Więc zagrał goniec E trzy. Ja to zbiłem, no i przeciwnik zbił to wieżą. Bicie hetmanem wydaje mi się, że nic nie dawało, ponieważ po tym nie wiadomo, co ten hetman tu robi, a wisi skoczek. I jak skoczek się gdzieś ruszy, no to ja planowałem zagrać skoczkiem tutaj, potem skoczkiem na E pięć i wydawało się, że tutaj jest dużo problemów dla przeciwnika. Dlatego przeciwnik zbił to wieżą, więc ja zagrałem skoczek E pięć. Oponent zagrał ruch, który analizowaliśmy potem tę partię i on mówił, że ten ruch był słaby. Komputer mówi, że to jest jedyny ruch, który jeszcze tutaj nie przegrywa i jest to posunięcie H sześć. I chodzi o to, że on odbiera mi to pole <clears throat> i jeżeli ja tutaj nic nie zrobię, to przeciwnik zaraz zagra hetman E sześć i wymieniam się rzeczy. I moja pierwsza intencja była taka, żeby zagrać tutaj skoczek C trzy. Z takim planem, że jak przeciwnik zagra w ten sposób, to ja biję na D pięć i jak przeciwnik zbije tutaj, to ja daję szacha, przeciwnik odchodzi tutaj. Oceniałem, że ta pozycja to jest pozycja, którą mogę próbować nawet grać na wygraną. Tylko zobaczyłem, że po skoczek C trzy, hetman E sześć, problem jest taki, że po biciu oponent ma bicie. I ja jak zbiję, zbiję, no to tutaj nie, nic nie wisi i mam wieżę mniej. Także no tutaj skoczek C trzy nie działało. Zagrałem więc skoczek D cztery. Jeszcze druga rzecz, którą chciałem wam pokazać, to po tym ruchu, jakby przeciwnik zagrał D cztery, to mam piękny skoczek D pięć. To nie nastąpiło w partii, ale pokazuję wam jedynie, jakie warianty trzeba było liczyć. Tutaj, tutaj, król H osiem, skoczek G sześć i wygrywam partię. Dlatego zagrałem skoczek D cztery, przeciwnik zagrał wieża E cztery i ja bardzo szybko zagrałem C trzy i zrozumiałem, że w tym momencie przeciwnik nie za bardzo ma jakieś ruchy. I to jest niesamowite, bo ja mam tutaj jakość mniej, ale przez to, że jego król jest osłabiony, przez to, że on jest powiązany strasznie, bo zauważcie, chciałby się ruszyć skoczkiem gdzieś, nie może, bo zbije na F siedem. Chciałby uaktywnić hetmana, nie może, bo musi bronić skoczka, który broni tego pionka. Chciałby uaktywnić wieżę, żeby groziło bicie, ale mój hetman kontroluje na C osiem. Wszystko mi tutaj pięknie gra. A jeszcze dodatkowo mogę myśleć o tym, że kiedyś zagram wieża D trzy, wieża G trzy. Natomiast mój plan był inny, ponieważ po ruchu wieża E osiem, co jest najlepszym ruchem, ja chciałem zamknąć oczy, zagrać tu, tu i wygrać partię. Więc zagrałem G cztery, przeciwnik zagrał wieża E siedem, znowu najlepszy ruch. Co ciekawe, w tej pozycji yy, właśnie jedynym manewrem, który jeszcze nie przegrywa dla przeciwnika partii, jest ustawienie wieży na E siedem i obaj to widzieliśmy. Zagrałem G pięć. No i tutaj, jeżeli oponent zbije, to doliczyłem ładnego mata, a mianowicie bije po prostu tutaj i jak przeciwnik spróbuje uciekać, to jest tu, tu, no i to jest mat. W sensie zasłoni się i wygrywam. Natomiast jeżeli po tym ruchu przeciwnik odszedłby tutaj, no to mam mnóstwo możliwości. Najprostsze moim zdaniem jest wieża G jeden i ten król zostanie zaraz zamatowany. Natomiast przeciwnik zagrał skoczek H pięć i trochę zacząłem panikować, bo pierwsza rzecz, którą liczyłem tutaj, to było bicie. I wiecie, teraz jak przeciwnik zbije, no to ja zagram wieża G jeden, ale okazuje się, że po skoczek G siedem ja już nie mam przewagi. Po prostu.
Bo wszystko mu się broni, a nadal to on ma przewagę i jeszcze wywiera presję tutaj. Więc odrzuciłem bicie na H sześć. No to tak liczę, kurczę, to może wieża G jeden. No ale tutaj skoczek G siedem i tak no niby coś jest, ale trudno jest to znaleźć. Poza tym jeszcze szukałem, czy nie ma na przykład takiego ruchu i po biciu skoczek G sześć i wiecie, tutaj też trzeba liczyć, bo jak ja zbiję tutaj, to on ma wieża E jeden. I komputer doliczy, że po biciu, biciu król D dwa nic y, tutaj się nie dzieje, ponieważ po biciu ja mam hetman D pięć z szachem i odbijam figu-, y, wieżę, więc to wszystko trzeba by było policzyć. Natomiast po skoczek H pięć znalazłem inną rzecz. A mianowicie znalazłem, że ja po prostu mogę zagrać G sześć. I teraz jest bardzo duży problem dla przeciwnika, bo atakuje mu tego skoczka. Dlatego jedynym ruchem, który tu jeszcze nie przegrywał, było skoczek E osiem. Bo jest to samo, ale ja nie mam tego, co zagrałem w partii, czyli G sześć, bo teraz nie wisi skoczek na H pięć. Więc skoczek E osiem i tutaj trzeba by było znaleźć jakieś wieża G jeden, no i potem biję tutaj z szachem, czy ewentualnie taka pozycja, gdzie po takich wymianach raczej tutaj wygrywam. Więc to wszystko trzeba by było liczyć, natomiast przeciwnik zagrał skoczek H pięć, ja zagrałem G sześć i teraz problem dla przeciwnika jest taki, że on jak zbije, to ja zbiję skoczkiem. I wisi mu to, i wisi mu to. Ale co więcej, nawet jak spróbuję się obronić, to ja mogę zbić, zbić, no i wygrywam partię po prostu. W najgorszym wypadku będę mieć ze dwa pionki więcej w końcówce. Natomiast przeciwnik mnie zaskoczył. Pomyślał, pomyślał, policzył i zagrał ruch F sześć. I zanim go złapał, zanim złapał tego pionka, to ja tak zobaczyłem, kurczę, on ma ruch F sześć. I co ja mam teraz zrobić? No bo z jednej strony prawdopodobnie skoczek G cztery wygrywa. No i tak liczę, to skoczek G cztery no powinno wygrywać, no bo co on tutaj innego zrobi? Ale zobaczyłem, że on ma kontrę. W sensie w takiej sytuacji, nawet jak on poświęci swoją jakość, no to wiecie, tutaj trzeba być pewnym, że się wygrywa, bo mi też grozi mat. No i tak liczę, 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 po czym zrobiłem coś takiego. No i Tomeczku, Tomeczku, mat w dwóch ruchach praktycznie. <laughs> Bo mogę zagrać tu i jak przeciwnik odejdzie, to skoczek F pięć, mat. No i wygrałem partię. Wygrałem partię, ale ustawiłem taki totalny kibel, że naprawdę nie wiem, czy to jest kwestia zmęczenia, jeżeli, ale to w sumie ja się gubię w debiutach. Może to jest kwestia tego, że nie umiem debiutów, ale wydaje mi się, że paradoksalnie, ze względu na to, że ja, wiecie, nauczyłem się trochę różnych debiutów, ale każdy z tych debiutów znam różnie, no to w tego typu turniejach czasami to po prostu nie oddaje. To jest fajne na zaskoczenie, ale w sytuacji, w której trafimy na przeciwnika, który wie, co robi, no to bywa tak jak w tej partii i po czterech ruchach już jest jakoś tak nieciekawie. Także wygrałem. <laughs> Wygrałem i jeśli chodzi o sam turniej, mam na siedem punktów, mam cztery i pół, czyli połowę już mam. Nawet gdybym czysto teoretycznie wszystko przegrał, to połowa jest. Ale oczywiście będę walczył, będę walczył i będę starał się wygrywać jak najwięcej, także... Także tak to wygląda. Ranking również mi rośnie, nie wiem jaki będę miał na live'ie, ale wygląda na to, że znowu wbiję swój pik i zakręcę się na ten moment około dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt, także mistrz FIDE coraz bliżej, ale muszę zacząć grać lepiej. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dziękuję bardzo za wsparcie, trzymajcie się cieplutko i nara.